Nic nie widzieli tutaj, co ja mam tu. Jak to wygląda? No, będzie. Dzień dobry, cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale. No, <clears throat> dzisiaj, jak widzicie, znowu rękawica. <clears throat> Przepraszam, że mam taką chrypę. No i ta barwa. Tego tu nie było. Mamy blachę. W ogóle to dzisiaj będziemy się zajmować elektryką. No już tyle czasu minęło, że no musimy. Dobra. Jak elektryka będzie zrobiona, dajemy taką blaszkę, blaszkę i tu blachę. Żeby nikt nie mógł mnie zestrzelić, na przykład akumulatora, ja bym wybuchł. To będzie właśnie wtedy tak zrobione, nie? Ale elektryka będzie najpierw. Pierw elektryka. <clears throat> Boję się tego podłączać. Ale tu już mam już zrobione. O kurde. Że tylko kleju na gorąco nie mam. Jest. Musisz trzymać. Musisz to trzymać. I widzowie, jak to powiedzieć, no tutaj nie będziecie nic widzieć, bo tam są teren prywatny. Na prywatności, no. Nie. Widzowie, jak to mówiąc, będziemy dzisiaj elektrykę już robić. Ja tu mam przyszykowane, widzowie, kable i bardzo Wam dziękuję, że udało Wam się tak w szybkim tempie wbić 10 subów, subskrypcji. Bardzo za to Wam dziękuję. I bez Was tego by się nie udało. I no, <clears throat> byście mieli do wygrania. Właśnie nie wiem, co byście mieli do wygrania, ale za te 10 subskrypcji byście coś mieli. W ogóle to ciekawe, czy mnie widać. Widać mnie? Nie, nie wiem. Sprawdzę na nagraniu. No i To są moje pieniądze ciężko zarobione. No i to będzie tak właśnie wyglądać. No i teraz budujemy tą elektrykę. Lutów nie mogę zrobić lutów. No i już jestem przepraszam, muszę zrobić zdjęcie na chwilę. Ale tak. <clears throat> Do wygrania wszystko będzie w opisie tego kanału, tego filmu całego. W tym filmie będzie napisane w opisie. No i będzie git. Bardzo Wam dziękuję za no 10 subskrypcji. Dobra, nie przedłużam. Zaczynajmy. Najpierw to muszę tutaj złączyć, widzowie. Boję się, że może mi akumulator uwalnić. Ale no nie wiem, jak to wyjdzie. I no akumulator walny to i nie będzie. I nie będzie w ogóle nagrania. Właściwie to nie będzie. Ej, widzowie. No kurczę, widzowie, no ciężko zrobić. Kurde. No idź tu. Ale mam taką kombinerkę. Widzowie, no. <clears throat> Trochę sobie może pogadajmy na temat na przykład, no ten temat tych subskrypcji całych. No i jak to robimy, jak ja to teraz włączę, to możemy pogadać. No kurde, to mi widzowie przeszkadza. Może nie widzicie? Ja też w ogóle tu widzę tej dziury. O.
I kurde, no znowu. Klej się. Widać dobrze? Nie widać w ogóle. Nie. Nic nie widać. Będę musiał sobie tą kamerę, widzowie. No nie wytrzymam! Jakie to jest głupie. No trzym się, a nie. Działa? No, działa. Widzowie, no, jak to mówię. Za chwilę robię już, no, kolejny odcinek na zapas. Będzie dzisiaj dużo odcinków. Ja mogę 10-minutowe nagrywać. A, nie. Nie, ale będę nagrywać. Zmianę 10 lat nagram piosenkę. No piosenkę na to sobie, jak będę miał 10 lat. A, i będę nagrywać teraz piosenkę, jak będę miał no, już idę po komunii. Wtedy to już po komunii to będzie łatwiutko. Nagram piosenkę. <clears throat> Że bardzo fajnie zdałem z komunii. <clears throat> I będziecie mieli w następnym już chwilę pokazany kawałek piosenki w kolejnym odcinku, jak to będzie wyglądać. Wyglądało. Nie, no nienawidzę cię, samochodzik. No, ja chcę obrócić. Ja. Tak do tyłu to daj, tak żeby to się trzymało dobrze. O, to działało jakoś sobie normalnie, a nie jak jakieś głupkowate coś. Co się?
Jakoś to przylepię. Za chwilę, no. No to już chwilę się z wami będę żegnać. No już. Do widzenia, cześć, pa pa!